Heja, witam Was wszystkich w piątej części filmiku z naszej motocyklowej objazdówki po Maroku. W siódmym dniu naszej przygody, rano po śniadanku, opuszczamy nasz hotel w mieście Warzazade. Ale nie jedziemy daleko, bo jakieś 4 km od naszego hotelu znajduje się słynne studio filmowe Atlas, które jest na naszej liście atrakcji, które chcemy zwiedzić. Więc podjeżdżamy pod studio. No jest duży parking, pełno autokarów. Parking niby bezpłatny, no ale oczywiście jak to w Maroku, zaraz podbiega jakiś samozwańczy parkingowy, który nam pokazuje, gdzie mamy zaparkować, że możemy zostawić rzeczy, że on wszystkiego przypilnuje. No więc dajemy mu po 10 dirhamów, zostawiamy kurtki, kaski, wszystko na motocyklach, no i możemy spokojnie iść zwiedzać studio. Atlas jest dość młodym studiem filmowym, bo oficjalnie zostało otwarte w 1983 roku. Mówię oficjalnie, bo podobno swoją działalność zaczęło dużo wcześniej, ale dopiero w 1983 roku zostało zalegalizowane. Tak, my już bileciki mamy kupione. Koszt biletu to 80 dirham od osoby, czyli jakieś niecałe 35 zł, więc myślę, że nie jest źle. Więc wchodzimy do środka, zobaczyć, co jest grane, a przynajmniej co było nagrywane. No a powiem wam, no troszkę tu tych hitów powstało. Tutaj między innymi kręcili sceny do filmu Gra o Tron, Gladiator, Asterix i Obelix, Misja Kleopatra, Aladdin, Mumia i wiele innych. Ale powiem wam szczerze, że nie wszystkie te makiety rozpoznaję. Może wy mi napiszecie, które scenerie z jakiego filmu pochodzą? Będę wdzięczny.
Popatrzcie, jak ładnie zaaranżowane. Cyk. I już jesteśmy w mieście filmowym. Ściany z desek pozbijane. Jak imitują ładnie miasto.
No ale makiety super zrobione.
Makiety odwalili, no. Z jakiego to filmu nie wiesz?
Takie makiety. No i przygody muszą być zawsze. Jak na razie powietrze nie uciekło, ale zobaczcie. Gwoździk przeszedł. Z jednej strony wszedł, z drugiej wyszedł.
No i taka niespodzianeczka na nas czekała, jak opuściliśmy Studio Atlas. Powiem szczerze, nawet tego nie zauważyliśmy.
Już się poubieraliśmy, już mieliśmy wsiadać na motocykle. W ostatniej, można powiedzieć, sekundzie patrzę, a tu taki gwóźdź wystaje. No powiem szczerze, dostałem trochę stracha, no bo o ile gwóźdź centralnie wbity w bieżniku można zakołkować, o tyle w bocznej ścianie, no to już jest problem. Nie zawsze można zalepić, jak jest dziura z boku opony. No i teraz musieliśmy podjąć szybką decyzję. Czy wyciągamy tego gwoździa, czy szukamy jakiegoś serwisu opon. No na jedno się ucieszyliśmy, że stało się to nam, można powiedzieć, blisko dużego, cywilizowanego miasta, a nie gdzieś w środku gór, pośrodku niczego. No ale stwierdziliśmy, że skoro jest powietrze, no to nie będziemy ryzykować, bo jak zacznie mocno uciekać, to potem nigdzie nie dojedziemy. Więc pojechaliśmy do centrum. No ale na szczęście nie ujechaliśmy ani 2 kilometrów i już spotkaliśmy po drodze dość duży serwis opon. Oczywiście zostaliśmy od razu mile przyjęci. Pan nawet ze serwisu, jak to zobaczył, to się złapał za głowę. Chyba takiego przypadku jeszcze nie widział. No od razu zrobił miejsce na warsztacie, kazał wjechać i zabrał się do pracy. No co się okazało? Pan wyciągnął gwoździa i powietrze nie uciekało. To trzeba mieć szczęście. Gwóźdź wszedł centralnie, wyszedł bokiem i przeszedł gdzieś między warstwami opony, a nie przebił opony na wylot. Pan się uśmiechnął i skasował nas 50 dirham za 2 minuty pracy. A my jeszcze bardziej zadowoleni niż on mogliśmy kontynuować naszą przygodę i jechać do naszego następnego celu, czyli Marrakeszu. Całą trasę do Marrakeszu pokonujemy drogą N9, która biegnie przez góry Atlas Wysoki. Droga jest naprawdę zajefajna. Droga biegnie przez fajny park należący do Marrakeszu, którego nazwy wam nie powiem, bo nawet tłumacz Google nie dał rady. Ale chyba najlepszą atrakcją na tej trasie jest przejazd przez przełęcz górską Tizi n'Tichka, która znajduje się na wysokości ponad 2200 metrów nad poziomem morza. A jak wyglądała droga N9 i nasz dojazd do Marrakeszu? Zobaczcie sami.
No i dojechaliśmy do Marrakeszu. Rozpoczynamy poszukiwanie noclegu, co wcale nie jest takie proste. Niby na Bookingu noclegów dużo, ale zawsze jakieś ale. Albo brak parkingu, albo 5 km do centrum, no albo cena 200 euro za noc, a tyle nie chcemy płacić. Po dłuższym poszukiwaniu udaje nam się znaleźć jakieś 2 km od centrum prywatny apartament z parkingiem i z ochroną. Apartament posiada dwie sypialnie, duży salon z przedpokojem, dwie łazienki i w pełni wyposażoną kuchnię. A cena apartamentu to 52 euro za dobę za cały apartament. No czyli w naszym przypadku, gdy nas było czterech, to wychodzi raptem po 13 euro za dobę.
A powiem szczerze, że w apartamencie śmiało można by się było wyspać w sześciu, czyli koszt byłby jeszcze mniejszy. Tak, my już z żonką przebrani, okąpani, idziemy pozwiedzać centrum Marrakeszu. Idziemy sami, koledzy zostali w hotelu, ponieważ mają troszkę inne plany, ale jakie, to może powiem troszkę później.
No. Szkoda, że przez kamerkę nie mogę wam zapachu posłać.
Nie czujecie tego
To jest niemożliwe. No ale jak tu mięso wisi, bez lodówki, bez niczego. No. Lokalny chlebek. Zobaczcie. Mięsko wisi sobie. O, proszę, kurczaczki. Bez lodóweczki wszystko. Skuterków to tu jeździ miliony, miliony.
Skuterków tyle jak Polaków rowerów.
Oni nie patrzą, oni jadą. Światła, nie światła, czerwone, zielone, niebieskie, oni jadą.
A teraz chciałbym wam coś powiedzieć na temat Marrakeszu od siebie. No wiadomo, Marrakesz bardzo sławne miasto, no chyba najbardziej uczęszczane miasto przez turystów. Nawet wycieczki z wszystkich kurortów wczasowych organizują wycieczki do Marrakeszu. No i to chyba właśnie przez to, że tu tyle turystów przyjeżdża, natrętność w tym mieście przechodzi wszystkie normy. Wiadomo, na głównym rynku pełno Marokańczyków, którzy chcą zarobić na turystach. Jedni mają małpki na łańcuchach, którzy oferują zdjęcia z małpkami, inni grają na jakichś fujarkach do węży, które tańczą, jeszcze inni śpiewają coś tam, na bębenkach grają, robią różne show i uwierzcie mi, nie przejdziecie w Marrakeszu przez rynek 10 metrów, żeby ktoś was nie zaczepił. Myśmy z żoną szli, bawiły się małpki. Żona zrobiła zdjęcie małpkom i dosłownie nie przeszliśmy 5 metrów i już gościu stał i szarpał nas za rękaw, że mamy mu zapłacić, bo zrobiliśmy zdjęcie małpkom. Daliśmy mu tam 10 dirham do uspokojenia, dla świętego spokoju i szliśmy dalej.
Później kamerowaliśmy kamerką, jak idziemy przez rynek, no i było tam jakieś show. No i tak kamerką najechałem na ten show i go trochę sfilmowałem. Gość, jak to zobaczył, to przerwał show i podleciał do mnie z pretensjami, że mam mu za to zapłacić, bo ja go nagrałem. Oczywiście go zignorowałem i poszedłem dalej. To jeszcze chyba z parędziesiąt metrów za mną szedł i się coś darł. Więc jak dla mnie Marrakesz to było najbardziej chamskie miasto z całej naszej wyprawy do Maroka. Nawet późniejsze miasta, bo jeszcze później, co powinienem powiedzieć dopiero w późniejszych odcinkach, ale byliśmy jeszcze w Casablance, w Tangierze, w Rabacie, nigdzie nie było takiego natręctwa i chamstwa, jak było w Marrakeszu. Ogólnie w Maroko wiadomo, wszyscy są bardzo pomocni, ale nic za darmo. Każdy, kto ci pomoże, to liczy na jakąś zapłatę. No ale Marrakesz przebił wszystko, bo tam nawet jak ci nie pomogą, to chcą od ciebie kasę. I to nie jest tylko moje zdanie, bo rozmawiałem z paroma innymi podróżnikami, którzy twierdzili tak samo. Podobno w sąsiedniej Algierii jest o niebo lepiej. Tam ludzie naprawdę służą pomocą i nic za to nie chcą. Bo rozmawiałem z pewnym podróżnikiem motocyklowym, który zjechał Algierię i powiedział, że tam nawet jak chciał zapłacić, to ludzie mu pomagali i nie chcieli od niego za to pieniędzy. Więc Maroko oczywiście jest fajne, ale chyba bezdroża, wioski i mijać miasta turystyczne, takie jak Marrakesz. No a my już powoli wracamy do pokoju, po drodze zaliczając supermarket i kupując coś sobie na śniadanie. A wracając do tematu, dlaczego poszliśmy sami na Marrakesz. No myśmy jeszcze z żoną sobie zaplanowali, że odwiedzimy Agadir, po drodze przełęcz Tizi n'Test, do której prowadzi droga N7. Droga ta biegnie również przez rejon, gdzie w zeszłym roku było największe trzęsienie ziemi w historii Maroka, gdzie mogliśmy na własne oczy zobaczyć tą ludzką tragedię. Ale to pokażemy w następnym odcinku. No koledzy nie chcieli jechać do Agadiru, no bo nie byli zainteresowani tym miastem, więc zostali sobie jeszcze jedną noc w Marrakeszu, a umówiliśmy się z nimi, że spotkamy się następnego dnia w Casablance. A nam w Agadirze udało się wynająć pokój w hotelu, w którym byliśmy z żoną paręnaście lat temu na wczasach, jak jeszcze nie byliśmy małżeństwem. No i udało nam się przypomnieć, jak to było, jak byliśmy jeszcze piękni i młodzi, te nasze imprezki. No ale to już było, minęło i nie wróci więcej. A my się już z wami żegnamy i z samego ranka jeszcze po ciemku ruszamy dalej. A was zapraszamy na kolejną część, w której pokażemy wam wspomniane rejony już po trzęsieniu ziemi, przełęcz Tizi n'Test, zabytkowe miasto Tarudant i Agadir. Z Agadiru później pojedziemy w kierunku Casablanki, zaliczając Safi, które jest określane marokańską stolicą ceramiki. Myślę, że atrakcji i ciekawych miejsc nie zabraknie. A ja się już z wami żegnam i do zobaczenia. Heja!